Cześć. Być może jesteś tutaj po raz pierwszy, być może trafiłeś tutaj dlatego, że ktoś cię zainspirował, a być może po prostu scrollując Facebooka coś przykuło twoją uwagę. Zaglądasz tutaj i nie wiesz po co tak naprawdę. Ja nazywam się Dorota Gudaniec, jestem mamą czwórki dzieci, w tym niepełnosprawnego Maxa. Jestem nazywana przez wiele środowisk i wiele <laughs> osób w tym kraju jako matka medycznej marihuany. Jestem bizneswoman, prowadzę swoją firmę, a w zasadzie nawet dwie firmy. Jestem założycielką i prezesem Fundacji Krok po Kroku. I jestem tutaj dla Ciebie. Jestem tutaj dzisiaj i w poprzednich odcinkach, dlatego że jedną z moich intencji i swego rodzaju misją, którą sobie wytyczyłam, jest to, żeby świat był po prostu lepszy, żeby życie było fajniejsze. Inspiracją do dzisiejszego odcinka była przypominajka facebookowa sprzed 10 lat, kiedy to Facebook przypomniał mi takie zdjęcie, takiego mema mówiącego o tym, że zawsze jest jakieś wyjście. Były drzwi na takiej pustej przestrzeni umiejscowione, a ja wtedy napisałam, że jakoś tego nie widzę. I pomyślałam sobie, że w takiej sytuacji jest mnóstwo osób, mnóstwo ludzi w danym momencie, być może dzisiaj, być może właśnie teraz, myśli sobie, że nie widzi miejsca, które mogłoby być lepsze, nie widzi drzwi do wyjścia z danej sytuacji, nie widzi po prostu wyjścia. I postanowiłam, że na kanwie tego wspomnienia, na kanwie tego doświadczenia nagram krótki filmik, który być może stanie się inspiracją dla wielu z nas. Przez 10 lat mojego życia bardzo dużo się zmieniło. Podejrzewam, że jak wiele osób, ja również szukałam różnych inspiracji, różnych możliwości zmiany, możliwości zamiany. I przez te 10 lat spotkało mnie w życiu bardzo dużo dziwnych, traumatycznych wyzwań, sytuacji, z którymi myślałam w danym momencie, że sobie nie poradzę. A jednak sobie poradziłam. Jednak sobie poradziłam i chcę Wam dzisiaj powiedzieć, jak do tego doszło, co się udało zrobić. Otóż generalnie rzecz biorąc, ludzie mają taką tendencję do tego, żeby myśleć i funkcjonować w oparciu o to, co jest im znane. Myślimy w kategoriach tego, co nas spotkało, czyli żyjemy poniekąd przeszłością. Myślimy o przyszłości również w kategorii tego, co jest nam znane, w związku z tym jest to przewidywalna przyszłość. Więc kiedy nas spotyka jakaś sytuacja trudna, to opieramy się tylko o to, co było w przeszłości, czyli o to doświadczenie, które nie przygotowało nas bardzo często do tego, jak mamy się zmierzyć z sytuacją tu i teraz, i projektujemy doświadczenie na przyszłość, projektujemy jakieś wyjścia z sytuacji, ale ponieważ opieramy się tylko o to, co znamy, to często nie jest to dobre rozwiązanie. Często właśnie stajemy przed taką ścianą i mówimy, nie ma wyjścia, nie ma możliwości. Jeżeli się nad tym zastanowimy bardzo głęboko i zaczniemy rozkminiać kawałek po kawałku, to okaże się, że jest to związane z tym, co tak naprawdę jest w naszym założeniu, co tak naprawdę jest w naszej podświadomości. Ostatnio bardzo dużo w sieci jest informacji osób, które szerzą te informacje, mentorów, nauczycieli, coachów, którzy mówią o rzeczywistości kwantowej, którzy mówią o tym, jak zarządzać energią, którą posiadamy, czym ta energia jest. Niektórzy opowiadają o tym w sposób metafizyczny, inni duchowy, a jeszcze inni sprowadzają to do poziomu bardzo takiego racjonalnego, naukowego, czyli do przekazu kwantowego. Ja nie jestem ani naukowcem, ani mistykiem. Jestem taka sama jak ty. Jestem w miarę prostą osobą, która stara się przeżyć najlepiej swoje życie, ale zaczęłam łączyć pewne wątki i wyszło mi na to, że jeżeli żyjesz przeszłością, jeżeli budujesz swoją teraźniejszość w oparciu o to, co się zadziało w twoim życiu, czyli jakie masz doświadczenie, to kierujesz tam bardzo dużo swojej własnej energii życiowej, rozkminiając, rozdrabniając na elementy pierwsze różnego typu wspomnienia, doświadczenia, swoje przeżycia, swoje emocje, niejako żyjesz chwilą, która już przeminęła, której już nie ma. Ale ponieważ w twoim umyśle ona jest cały czas żywa, to to życie wynika z tego, że zasilasz to swoją własną mocą, swoją własną energią. I zasilasz ją tak intensywnie, tą chwilę przeszłą, że zaczyna ci niejako brakować energii na to, co ma się zadziać teraz. Wyobraź sobie, że energia jest fizyczna, że energia jest czymś w rodzaju pojemnika wypełnionego pewną treścią, którą musisz rozdysponować. Musisz tą treścią tak zadysponować, żeby jej wystarczyło. Ale jeżeli zrobisz to niezbyt umiejętnie albo nie oszacujesz prawidłowo zawartości z jednej strony i możliwości i potrzeb z drugiej strony, może się okazać, że energię trwonisz na to, na co i tak już nie masz wpływu, ponieważ to już było, to już się zadziało. Ale próbując żyć tu i teraz, myślisz, jak z danej sytuacji wybrnąć, co zrobić, żeby przyszłość była inna. I zaczynasz programować i projektować tą przyszłość, ale jeżeli czerpiesz tylko i wyłącznie z doświadczenia, to okazuje się, że możesz projektować tylko rzeczy, które znasz, tylko rzeczy, które są ci w jakiś sposób bliskie, które nie stanowią jednej wielkiej niewiadomej. Więc znowu czerpiesz z tego, co już było i zasilasz energią w sposób również niezbyt racjonalny przyszłość, która jest tak naprawdę przedłużeniem jedynie tego, czego doświadczyłeś. Czy jest wyjście z tej sytuacji? Tak. Jest takie wyjście. Jest takie wyjście i polega ono na tym, że jeżeli uda ci się stanąć, zastopować, uda ci się pobyć przez moment w chwili obecnej, skupić swoją myśl, swoją energię na tym, że jesteś tu i teraz, kiedy nic innego nie ma, kiedy odcinasz od siebie wszelkiego typu myśli, które są z przeszłości, myśli, które generują przecież bardzo fizyczne zjawiska. Myśli powodują pobudzenie naszego układu nerwowego, układu hormonalnego. Myśli wywołują bardzo konkretną reakcję w ciele. Więc jeżeli uda ci się przez moment skupić energię na tym, żeby nie myśleć, nie odczuwać tego, co było, nie projektować tego, co ma być, tylko zatrzymać się na tym momencie tu i teraz. Spróbować zwizualizować sobie pustą przestrzeń, przestrzeń, która jest kompletnie nieograniczona, przestrzeń, która jest otulającym takim całunem, takim balsamem dla ciebie, takim miejscem bardzo bezpiecznym, miejscem, w którym wszystko jest i niczego nie ma, gdzie jesteś wszystkim i niczym, gdzie nie masz żadnej myśli, która kreuje twoją rzeczywistość, twoje działanie, gdzie odcinasz się od czasu i od przestrzeni, to wtedy pojawiają się perspektywy i taki poziom energii, który może zasilić coś, czego nie znasz. Coś, co jest tobie w tej chwili jedną wielką niewiadomą. Ale czerpiąc z tej energii, z tego pola kwantowego, z pola morficznego, z energii źródła, różnie ludzie to nazywają, możesz się nagle przekonać, że masz wszystko, że masz nieograniczony wręcz dostęp do zasobów, o których świadomość nie była w stanie cię przekonać, nie była w stanie cię poinformować, nie była w stanie ci pokazać tych możliwości, ponieważ świadomość jest ograniczona doświadczeniem i biochemią i emocjami. Zobaczcie, czym jest emocja? Emocja jest myślą w ruchu, jest czymś, co powoduje fizyczne odczucia, które są uruchomione tylko tym, o czym pomyślałeś. Jeżeli w danym momencie pomyślisz o czymś, co było fajne, zasobne, to zrobi ci się ciepło na sercu, zrobi ci się ciepło w ciele, poczujesz być może jakieś pozytywne odczucia, być może uśmiech ci się na twarzy pojawi. I dokładnie jest tak samo, kiedy pomyślisz o czymś złym. Kiedy pomyślisz o czymś smutnym, trudnym, to to również wywołuje bardzo konkretną fizyczną reakcję w ciele. Czyli jest to dowód na to, że myśl, która jest energią, czystą energią, powoduje taki ruch, który wywołuje reakcję fizyczną. Więc pomyśl, co by było, gdybyś zatrzymał się na moment i odciął się od wszystkich myśli, gdzie byłaby tylko i wyłącznie czysta energia, co byś wtedy poczuł? Jaka byłaby moc? Jaka byłaby forma odczuć? Co poczujesz w ciele, kiedy okaże się, że jesteś odcięty od tego, co było doświadczeniem? I teraz ten moment, jeżeli uda ci się uchwycić, co czasami nie jest takie proste, bo mamy bardzo dużo myśli, które napływają do nas w nieświadomy sposób, myśli, które są często ulotne, myśli, które są też nieuchwytne. Ale jeżeli uda ci się wytrenować ten mechanizm, bo to jest umiejętność, czyli dlatego świadomie mówię o tym, że możesz to wytrenować, to Zobaczysz, że doświadczysz, w zasadzie nie zobaczysz, ale doświadczysz czegoś, co przepełni cię nieograniczonym poczuciem mocy. Mocy, która da ci przestrzeń do wykreowania w twojej głowie, w twojej podświadomości obrazów, które do tej pory były niewidoczne. Obrazów, które stworzą zupełnie inną perspektywę. Perspektywę, w której możesz być kim tylko zechcesz. Możesz doświadczyć, czego tylko zapragniesz. Pytanie tylko, czy potrafisz pragnąć, czy potrafisz odciąć się od doświadczenia, które kreuje twoje fizyczne myśli i fizyczne odczucia i zatrzymać się w momencie czystego pola, czystej przestrzeni i wtedy przyjdą emocje i przyjdą myśli, które są wynikiem marzeń, wynikiem pragnienia, wynikiem oczekiwania tego, co dzisiaj wydaje ci się nierealne. Kiedy się zastanawiam nad swoim życiem i nad tym, jak osiągnęłam pewne rzeczy, wydawałoby się nieosiągalne, to jedna tylko odpowiedź mi przychodzi do głowy, która jest racjonalna. Mianowicie zasilenie energetyczne tego, czego pragnęłam. Kiedy 8 lat temu walczyłam o życie mojego syna, kiedy Max był umierający, kiedy leżał na ojomie, możecie mi wierzyć lub nie, ale nie było ani jednego momentu, kiedy dopuściłam do swojej świadomości to, że Max może umrzeć. Max z fizycznego punktu widzenia, z medycznego punktu widzenia nie miał prawa przeżyć. Ale przeżył, ponieważ ja cały czas zasilałam swoim sercem, swoim umysłem, swoimi emocjami tylko i wyłącznie życie, tylko i wyłącznie jego dobrostan, tylko i wyłącznie wizje, które zawsze były z Maxem. Nasza rodzina, nasze otoczenie, ja sama, zawsze w otoczeniu Maxa. Nigdy nie zobaczyłam w myślach pogrzebu, nigdy nie zobaczyłam w myślach sytuacji, której nie chciałabym doświadczyć. I ta myśl, te myśli, bo nie była to jedna myśl, były tak intensywne, były tak silne, że wykreowały rzeczywistość, w której Max żyje. Żyje do dzisiaj i nie jest jeszcze stan idealny, ale ja ciągle i ciągle zasilam energetycznie tylko to, czego chcę. A chcę jego dobra, chcę jego sprawności, chcę jego życia, jego uśmiechu. I Czasami wydaje się nam, że pewne rzeczy dzieją się za wolno, ale to wynika tylko i wyłącznie z tego, że nasz umysł gdzieś pozycjonuje się w takiej perspektywie czasoprzestrzeni, którą rozumie, która jest taka liniowa. Kiedy odliczamy minuty, odliczamy godziny, odliczamy czas. Ale jeżeli pomyślimy o tym, że czasu nie ma, że czas jest pojęciem względnym, że czas w przestrzeni kosmicznej jest inaczej liczony, gdzie rok świetlny oznacza co innego niż czas liczony na Ziemi, gdzie jeżeli będziemy bliżej, nie wiem, czarnej dziury, to jedna godzina może oznaczać 7 lat ludzkich na przykład, tych, które znamy. Kiedy wyjdziemy z tego myślenia liniowego, to to, że Max żyje, że się dzisiaj śmieje, że jest zupełnie innym człowiekiem, innym dzieckiem niż 8 lat temu, to może się wydawać cudem. Ktoś by powiedział, że 8 lat to jest dużo czasu. I tak i nie. Wszystko zależy od perspektywy, z której na to spojrzymy. I myślę sobie, że kolejną rzeczą, którą zasilałam energetycznie bardzo silnie, była kwestia transformacji prawa polskiego. Wiecie, to jest naprawdę niebywałe, bo ja, prosta dziewczyna, byłam niejako katalizatorem zmiany prawa w Polsce, ale tylko dlatego, że myślałam o tym w sposób bardzo intensywny. Bardzo wyraźnie widziałam, że prawo musi być zmienione, że prawo musi być lepsze dla ludzi, bo to, co było, jest złe. To, co było, nie zaspokaja potrzeb życia z godnością, z szacunkiem, w takiej normalności. Ale jak dzisiaj na to patrzę z perspektywy właśnie czasu, to ja nigdy nie myślałam w kategoriach, że jest źle. Ja zawsze skupiałam swoją energię na tym, jak ma być. I nie wszystko się udało, ale doszło do zmiany. Doszło do takiej zmiany, która dzisiaj jest dla wielu osób naturalnym stanem rzeczy, ale to wymagało właśnie zmiany. Przez te 10 lat, od momentu, kiedy dostałam tego mema, gdzie podpisałam, że jakoś nie widzę tego wyjścia, zmieniło się wszystko. Dzisiaj nie szukam wyjść. Dzisiaj szukam czasu i przestrzeni na to, żeby być w sobie. I kiedy jestem w tej przestrzeni w sobie, to rzeczy się zaczynają dziać.
Zaczynają się kreować, bo tak naprawdę to ja kreuję swoją rzeczywistość. To ty kreujesz swoją rzeczywistość. Więc czy to świadomie, czy nieświadomie, i tak to robisz. Więc skupienie uwagi na tym, czego chcesz, jest bardziej racjonalne. Tak po prostu. Skupienie uwagi na tym, czego oczekujesz, jest dla ciebie dużo lepszym rozwiązaniem niż rozdawanie swojej uwagi, swojej energii na to, czego nie chcesz. Jeżeli ja cię dzisiaj poproszę o to, żebyś nie myślał o cytrynie, to i tak o niej pomyślisz. Dlatego, że umysł nasz nie zna pojęcia nie. Zasila energią obraz, który nam się wytwarza. Więc żyjąc przeszłością albo żyjąc w przewidywalnej przyszłości, przewidywalnej dlatego, że jest oparta o doświadczenia z przeszłości, tracisz zasoby energetyczne, które są ci potrzebne tu i teraz. Pomyśl o tym i znajdź tą przestrzeń w sobie. Jak to zrobisz? Nie mam pojęcia. Każdy <laughs> musi znaleźć swój sposób. Ewentualnie posłuchaj jakichś mentorów, nauczycieli. Być może trafisz na kogoś takiego, kto do ciebie bardziej trafi. Ja takich mentorów miałam wielu. Na różnym etapie życia różni dawali mi różne inspiracje. Dzisiaj mam intencję być inspiracją dla innych, ale czy tak się stanie? Cóż, intencja moja jest szczera, a ty rób co chcesz. Wszystkiego dobrego. Życzę ci udanego dnia.